Dzień doberek. Dzisiaj taki wypadzik szybki. 3-4 godziny maksymalnie, myślę, przed pracą. Troszeczkę się zrelaksować, odpocząć. Pogoda jak na razie dopisuje. Zobaczymy, czy coś się uda wypracować w tak krótkim czasie. Postaramy się bardzo aktywnie dzisiaj. Co 15-20 minut będziemy przerzucać. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Po 3-4 koszyczki wstępnie zanęciłem. Pierwsza próba była na kanibala. Teraz pojedzie na słodko na Haribo. Tutaj bliziutko brzegu. O, coś takiego. Elegancko. Tutaj lecimy na Dendrobena numer 3. Pierwsze branie było. Oczywiście zmaściłem, ale to nic. Zaraz to powtórzymy. Tam, gdzie sobie podnęciłem blisko, po prawej stronie, to już takie spławy jakieś było widać. To całkiem, całkiem to wygląda. No zobaczymy. No. 3 godziny łapania przed nami. Myślę, że coś wypracujemy. Miało być aktywnie, to niech będzie aktywnie. Przerzucamy znowu. Jak na razie tylko jakieś ocierki. To jak na robak cały, to dobrze nie wróży. Robaków nie chcą, to lecimy na mikrowaftersiki. Coś takiego. O, a tam branie było. Kurczaki, zawsze jak coś robisz. Pierwszy glucik to było na mikrosa. No, jednak dendrobenka się nie sprawdziła, a mikrowaftersik się sprawdził. To sobie przerzucimy. Nie wiem, czy to ocierka, czy coś tam się bawi. Ładnie zebrał glucik. Tak coś lepszego. Może być jakiś większy leszcz. Idzie z oporem. No, zobaczymy, co to będzie. Ale przyklejony, do dna przyklejony. Muruje.
W końcu nowa sztyca się przydała. Taki karaś. Troszeczkę twarz zdeformowana. Nic, ale psikniemy ci tutaj zaraz odkażaczem. Płyni, rośni. Dobra, coś się zaczęło, coś się ruszyło, to trzeba wrzucać. Pięknie. Tam, gdzie ten karaś zebrał. Dobra. Jedna wrzucona. I druga pod brzeg tutaj bliziutko. I czekamy. Proszę to powtórzyć. Dawać, dawać rybki, bo już mi mało czasu zostało. Napijemy się gorącej herbatki. To pewnie... Ach, z konia to miałem wiedzieć. Co? Jak masz wrzątek w rękach, to branie zawsze będziesz mieć jeszcze. I jeszcze się nie udało zaciąć tej rybki. No nie wierzę. <laughs> Przerzucimy i napijemy się od razu, bo nie ma co tracić czasu. No. Czerwona herbatka. O, smak mięta wiśnia. Mistrzostwo. Bałem się, że będzie nic, totalnie nic, bo jak przyjechałem, to cały staw pusty. To sobie tak pomyślałem, że ryba musi być na braniu, skoro aż tyle ludzi. Skubana, gdzie ona tu wyszła? Tutaj jej kompan. Czas najwyższy przerzucić, bo cisza. I najlepsze jest to, że ten kołowrotek ostatnio rozebrałem, nasmarowałem, tylko tam jakiś jeden element pominąłem i prawdopodobnie to był ten element, który po prostu dalej zdrażni mnie ten dźwięk przy zwijaniu. Tutaj polecimy patencikiem parę ziarenek kuku i waftersik skisłe masło. O! Co to? Ocierka była od razu? Nie wiem, co to było. Nie wiem, ale zaraz się dowiem. W końcu jakiś glucik się skusił. A najlepsze jest to, że kaczka w tym samym momencie podpływała. Karaś. Jak z okładki. Zdrowy. Płynie. Zobaczymy.
Ale ładny leszcz. Oho, ho. Ale kozak. Zdrowy. Piękne barwy. Płyń. Dzięki, byczku. O. Tak bije głową. Drugi taki kaban. O ty. <laughs> No nie. Zdarza się. Tak, my sobie tu. Ojej. To jest właśnie to. Oj, oj, oj. Już tylko trochę się przesunęliśmy z dalszej linii i od razu. Jednak pod brzegiem ryby nie było. Aż się pójdzie do pracy z lepszym humorem. <laughs> Pokaż się. Chyba jest podpięty. Albo coś to było. Albo podpięty. Nie, to taki karaś duży. O, ale ładny karaś. O. Ale byczek. Płyni, rośni. Dwie wędki na brzegu, to tak ryby nie złowimy. Dobra, to ty sobie tutaj poczekaj. Ty jesteś przygotowana. Tylko musimy foremkę docisnąć. Trochę zeszło.
Bo chcemy tylko z jednej strony zrobić tutaj właśnie od tych drzew.
Jasne.
Proszę zajrzeć do Przemka od spraw sportowych.
Okej, dziękuję ślicznie. Miłego dnia.
Nawzajem.
Mamy grucika. A tutaj branie mamy, a ja mówię. O nie, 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 nie. No, tutaj fajne branie, mówię. Nie dokończyłem. Zapomniałem, co mówiłem. Aha, że miałem przed chwilą kontrol i pan mnie zaskoczył, bo kontrolował mi kartę, legitymację i zapytał, żebym pokazał mu wypychacz. Pierwszy raz takie coś mnie spotkało, no ale spoko, ważne, że ta kontrol chodzi i sprawdzają, reagują na wszystko, bo ludzie sobie niektórzy robią co chcą, a to nie o to w tym chodzi. Też już osobiście parę razy widziałem takie różne sytuacje, że szkoda mówić.
I leszczyka mamy. No, ładny leszczyk. Płynie. Sobie trochę peleciku. Nie spodziewałem się tylu brań. Czas na herbatkę. To zaraz będzie branie. Słodki zapach robi robotę. Nie można powiedzieć, że nie. Wracaj, bo za dużo czasu nie zostało. Teraz próba na mikrowafters orzech tygrysi. O, ale zeszło. Ale było do klipa. Zostawimy. O, piękne. I coś przyzwoitego. O, ale super idzie. No, no, no. To chyba będzie największa tego wypadu. No, teraz już tak jakby siły opadły. Karaś ładny. Rzut i branie. Ale ryby nie ma tym razem. No jej, jej, jej. Wszystko fajnie, tylko tutaj mamy rybę pod zestawem. Dopiero co rzuciłem. Jakoś sobie poradzimy. Nie jest to nic dużego. Następny taki z układki. Tutaj branie, a tutaj rzut. A no, nie rozdwoję się. Możemy ściągnąć to, bo tutaj się pewnie coś podpięło. Spadło chyba, ale był jakiś glucik.
Zostało ostatnie 20 minut. Nie ma co narzekać. O, o. Czemu zawsze... O, teraz może będzie karp. <laughs> Nie no, jakiś karaś pewnie, albo wstaniemy. A czemu zawsze zbierze wtedy, jak robisz jedną wędkę? Ładna patelnia. O. Czasami naprawdę siedzi się cały dzień <laughs> i nie ma tyle brań. Nawet tak ostatnio przecież miałem. Lecimy po rybkę. Wystarczy taki szybciutki wypad i się okazuje, że jest więcej brań i ryb złowionych. No najważniejsza to jest lokalizacja ryby i czy ryba żeruje, bo można mieć złote kulki, ale będziesz rzucać tam, gdzie nie ma ryb, albo po prostu ta ryba nie żeruje. I co wtedy te złote kulki ci pomogą? Nic. O panie, przecież to do... jakiś glucik. Żyłka się nie zdążyła zatopić. A, spadło. To jeszcze raz mu tam damy. O nie! Nie doleciało do klipa. Ale zostawimy to na próbę. Chociaż nie będę siedział spokojnie. Nie, tak nie może być, że nie do klipa to nie ma brań. I tutaj tak samo ostatni rzut. Elegancko. Dobre i to. Jedną wędkę już zaczynamy pakować. Się zbierać, bo do pracy rodacy. Taki na pewno jeden z plusów tych takich szybkich zasiadek to jest to, że jest szybkie pakowanie. No, pyk, pyk i już. <laughs> Nie ma tyle tych gratów. O, zrobiłem sobie szybko złączkę do podbieraka, żeby też zaoszczędzić nawet czas wkręcenia tego kosza. <laughs> To są szybko złączki niskie, one są chyba z AliExpress czy gdzieś tam. I sobie tylko taki run zrobiłem po to, żeby się czasem nie wyślizgnęła. Teraz przynajmniej lekko wystarczy wkręcić i to trzyma. Zobaczymy, jak się sprawdzi w użytkowaniu.
A, warto było czekać jeszcze. <laughs> Nieźle. I no najgorsze, że już podbierak jest spakowany. A no to jest taka zasada. Podbierak zawsze ostatni pakuj. Dosłownie już miałem wędkę podnosić, że koniec tego dobrego. Idzie do brzegu teraz leszcz. No. I tym oto leszczykiem ładnym kończymy dzisiejszy wypad. 4 godziny, ale naprawdę bardzo aktywnie było. Warto było trochę się wyciszyć i sobie połowić. Karpik nie wpadł, ale to nie. Tutaj jeszcze ktoś pytał w komentarzach, jak ja to mam zrobione, ten swój stojak. To tak, zwykłe ramię Prestona w rozmiarze XS, jak się nie mylę. Zrobione. A tutaj to wygląda tak. Rurka. Tutaj rureczka FI25 z gwintem tym standardowym na podpórki. Następnie FI20. Tutaj z motylkiem, żeby można było sobie regulować. I tak, tutaj zakręcamy. I z dołu mamy zrobione na gwincie. O, tutaj śruba z gwintem. Tutaj kawałek profila i dwie kotwy budowlane, czy tam śruby budowlane. Tutaj jeszcze były na gwincie. Ja sobie tutaj na szlifierce sobie ten gwint zjechałem, żeby to się lepiej wbijało, bo gdzie jak był ten gwint, to gdzieniegdzie jeszcze się zdarzało, że było trudniej to wbijać. Teraz jest o wiele lepiej, jak jest troszeczkę to zaostrzone, to w zasadzie cały zestaw. Nie jest to ciężkie. Okej. Także koniec na dzisiaj. Skończyliśmy tym. Bardzo ładne leszcze, bardzo ładne karasie. Wypadek najbardziej udany. Niecałe 4 godziny. Super. Teraz czas się zbierać do pracy. Miłego oglądania. Jak się podobało, to zostaw coś po sobie, <laughs> że byłeś i widziałeś. Pozdrawiam.